Kochani, Pasterka to czas dla nas wielkiej radości. Już po tym doświadczeniu wigilijnego stołu w naszych rodzinach, tego łamania się opłatkiem, bycia razem. W tym roku w szczególny sposób może te wigilie są trudne, bo w ograniczonej jakiejś ilości osób. Tęsknimy za naszymi bliskimi, ale to przesłanie, jakie jedyne wybrzmiewało z naszych ust, a teraz w szczególny sposób podczas tej liturgii wybrzmiewa. Dziś narodził się wam Zbawiciel, mówią aniołowie do pasterzy. Dziś narodził się nam Zbawiciel. To jest wydarzenie, na które się przygotowywaliśmy przez czas Adwentu. Znowu inny Adwent niż do tej pory. Wielu z nas odkryło i poranne roraty, czy jakiś dar osobistej modlitwy w tym trudnym czasie, bo w naszych sercach jest jakaś wielka tęsknota za duchowością, tęsknota za Bogiem, w którym możemy odkryć sens naszego życia, w którym próbujemy zrozumieć te trudne czasy, które są dla nas jakimś czasem też napięć, może niepokoju, lęku, trudnych relacji, choć przecież każdy z nas się stara i chce jak najlepiej. Modlitwa, liturgia, Słowo Boże, miłosierdzie wobec ubogich, bo przecież czas Adwentu to także czas otwierania serca na ludzi potrzebujących, by przygotować się do tego wydarzenia. Wydarzenie. To wydarzenie staje się imieniem Boga. Bóg obrał sobie właśnie takie imię, Emanuel, Bóg z nami. Tak jak do Mojżesza mówił w krzaku gorejącym, jestem, który jestem, ja jestem. Takie było imię Boga w Starym Testamencie. A potem mówi, żeby jeszcze lepiej zdefiniować tą swoją obecność. Mówi, jestem Emanuel, Bóg z nami, Bóg z wami. Chcę budować z wami relacje miłości, relacje przyjaźni, odpowiedzialności, uważności. Wydarzenie. Popatrzmy, że dla nas, ludzi dwudziestego pierwszego wieku, coraz trudniej nam wchodzić jest w wydarzenie, przeżywać wydarzenie. My jesteśmy dzisiaj ludźmi, którzy przychodzą od atrakcji do atrakcji, od bodźca do bodźca. My nie umiemy zatrzymać się i przeżyć wydarzenia. My zaraz się nudzimy, bo nie wiemy, jak wejść w głębie tajemnicy.
I dlatego często zamiast kontemplacji, uwielbienia, zachwytu, do którego dzisiaj aniołowie zapraszają pasterzy, uciekamy, taka jest pokusa nasza, w konsumpcję, powierzchowność, w zewnętrzność przeżywania świąt. Dziś narodził się wam Zbawiciel. Dziś narodził się wam Zbawiciel. Aniołowie mówią rzeczy niewiarygodne. To się w głowie nie mieści i nie mieściło się starożytnym w głowie. Jak Bóg może się narodzić? Jak Bóg może stać się człowiekiem? Starożytni filozofowie greccy mówili, to jest niemożliwe, żeby bogowie mieszali się z ludźmi. To jest niemożliwe. To są dwa odmienne światy. Nie da rady ich połączyć. Bóg staje się człowiekiem? Nonsens. Nie sposób to zrozumieć. To jest jakiś wymysł intelektualny może, jakaś łamigłówka nie do rozwiązania. I u początku Kościoła też wielu się zastanawiało, jak to jest możliwe, że Bóg staje się człowiekiem. Rozum nie jest w stanie tego pojąć. Święty Augustyn pisze: bez porzucenia mojej dumy nie pojmę pokory Boga. Bez porzucenia mojej dumy nie pojmę, nie pojmę pokory Boga. Bóg jest miłością. Innymi słowy możemy dzisiaj powiedzieć, Bóg jest pokorą. Miłość czyni nas małymi, by wywyższyć i ukochać drugiego człowieka. Pokora czyni nas małymi, by wywyższyć drugiego człowieka. Bóg się uniża, aby wywyższyć człowieka, wywyższyć mnie i ciebie. Boże Narodzenie to święto pokory Boga. I aby móc świętować to wydarzenie, które się uobecnia tu i teraz, szczególnie podczas liturgii Eucharystii, tej pasterki, trzeba samemu stać się małym. Bóg staje się człowiekiem. Bóg jest pośród nas. Jan Chrzciciel mówi do swoich współczesnych: pośród was stoi ten, którego wy nie znacie. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie. Bóg nieznany. Bóg nieznany. Jak bardzo aktualne są dzisiaj te słowa.
Tak jak właśnie mówiłem na początku, starożytni mieli problem z Bogiem, który staje się człowiekiem. Problem w tym, że Bóg ma ciało, ludzkie ciało w Jezusie Chrystusie, niepojęte. Tak chyba my dzisiaj mamy problem z bóstwem Jezusa, że On jest Bogiem, Bóg nieznany. Popatrzmy, jak rodzi się dzisiaj współczesny ateizm, który jest raczej przejawem nie dywagacji głęboko filozoficznych, egzystencjalnych człowieka, ale raczej jest przejawem ignorancji współczesnego człowieka. Bóg, wartości, transcendencja. O czym ty mówisz? Często to słyszymy. Ja jestem dla siebie Bogiem. Ja decyduję o sobie. Ja mam swoją wolność, swoje prawa, swoje poglądy. Ja, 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 ja. Zobaczmy, jak wielu, gdy cokolwiek opowiada i mówi, zaczyna zdanie dzisiaj od ja. Ja jestem pępkiem świata, ja jestem najważniejszy. Moje życie jest najważniejsze, moje pragnienia, moje plany są najważniejsze. Liczę się tylko ja. Nikt inny się nie liczy. Współczesny ateizm, który jest jakąś wielką ignorancją człowieka, stawia na piedestał właśnie ludzkie życie. Jakbyśmy siebie powołali do tego życia i mieli o wszystkim decydować, a tak naprawdę nie decydujemy w życiu o niczym. Może to jest takie prowokacyjne, ale nie decydujemy prawie o niczym, może tak powiedzmy. Wszystko jest darem, wszystko jest powołaniem. Tak jak mówi Ewangelia, nie było miejsca dla Jezusa, Maryi i Józefa w gospodzie, w hotelu. Tak w współczesnym dzisiaj hotelu nie ma miejsca na Boga. Hotel współczesnego świata mówi, nie ma miejsca na Boga, nie ma miejsca. Mam wszystko pozajmowane już. Wszystkie rezerwacje zrobione, wszystkie pokoje zajęte. Panie Boże, do widzenia. Ale gdy nie ma miejsca na Boga we współczesnym świecie, nie ma miejsca na człowieka tak naprawdę. Na człowieka ubogiego, bezbronnego, także i nienarodzonego. Nie ma miejsca.
Dzisiaj świat, który promuje Boże Narodzenie bez Boga, tak naprawdę promuje Boże Narodzenie bez człowieka. Jezus jest Bogiem? Bóg stał się człowiekiem? Jak to wszystko ogarnąć w dwudziestym pierwszym wieku? Jak przeżyć te święta, żeby wejść w wydarzenie? Te święta są trudne. Nie tylko pod względem jakiejś refleksji duchowej, ale i ta epidemia, izolacja, kryzys relacji naszych, kryzys ekonomii, kryzys naszej religijności. To wszystko przeżywamy. To jest wielkim jakimś naszym niepokojem, lękiem, zagubieniem. Chcemy uczestniczyć w Eucharystii, ale dobrze wiemy, są limity. Niektórzy od marca nie byli w kościele, bo, no bo się boją, bo czują się zagrożeni. My dobrze wiemy, że Eucharystia jest ważna, że wspólnota jest ważna, nawet ta, na którą pomstowaliśmy, anonimowa wspólnota wielkomiejskiej parafii, gdzie trudno odnaleźć jakieś relacje, swoje miejsce. Dzisiaj za tymi wspólnotami, w cudzysłowie anonimowymi, tak bardzo tęsknimy. Tak bardzo one są nam potrzebne, czyli tak bardzo je doceniamy, mimo że stawały się często elementem jakiejś krytyki, pretensji, że to jest wszystko anonimowo, sztampowo, że, że, że ten sam ksiądz, te same kazania, ten sam organista, te same gesty, te same ornaty. A dzisiaj widzimy, jak tego nam brakuje. Tak, Eucharystia jest ważna, wspólnota jest ważna, ale może ten czas, który przeżywamy, jest dzisiaj zaproszeniem do czegoś więcej, do pogłębienia mojej duchowości. Jezus w rozmowie z Samarytanką, która podejmuje z Jezusem problemy teologiczne, niesamowite, jak Jezus i z Nikodemem w trzecim rozdziale Jana, a potem z Samarytanką, poganką, kobietą grzeszną, z, z rozsypanym życiem, rozmawia o teologii, debatuje o kulcie Boga, o religijności. Jezus jasno mówi: ani w świątyni w Jerozolimie, ani na waszej świętej górze Garizim nie będziemy czcili Ojca. Przychodzi godzina, nadeszła godzina, kiedy prawdziwi czciciele będą wielbić Ojca w duchu i w prawdzie.
Czas pandemii jest dla nas wielkim zaproszeniem, by zacząć adorować Boga w duchu i prawdzie. Najpierw muszę odkryć Boga w moim sercu, w moim życiu, po to, żeby Eucharystia miała sens, żeby wspólnota Kościoła miała sens, żeby nasze życie religijne na zewnątrz miało sens. Muszę zacząć adorować Boga w duchu i w prawdzie. Najpierw Bóg musi się narodzić w moim sercu. To, co często powtarzali ojcowie Kościoła, jest to zdanie, które wielu z nich przepisywało wręcz. Jeśli ma sens, że Jezus narodził się z Maryi, jaki ma sens, że Jezus narodził się z Maryi, jeżeli Jezus nie narodził się w moim sercu? Jaki ma sens? My nie mamy być specjalistami od religijności, od praw katechizmu, od paragrafów kodeksu prawa kanonicznego, ale mamy być ludźmi wydarzenia, ludźmi, którzy doświadczają, że Bóg staje się człowiekiem w duchu i w prawdzie. Co to znaczy dla mnie adorować Boga w duchu i w prawdzie? To nie jest jakaś nowa religia, ale to istota naszej relacji z Bogiem. Jeżeli nie zacznę odkrywać tego, że we mnie jest Duch Święty, że moje serce staje się źródłem życia Bożego, życia łaski, jeżeli nie odkryję, że Jezus jest prawdą mojego życia, to zgubię się w tym świecie. To będę fałszywie coś robił, może bardzo pobożnie, ale nie spotkam Boga, nie wejdę w wydarzenie. Trzeba, nadeszła godzina, kiedy prawdziwi czciciele będą wielbili Ojca w duchu i w prawdzie. Nadeszła godzina. To ta czas świadomych wyborów, to czas duchowych wyborów. I gdy odbywały się w tych dniach spowiedzi przedświąteczne, wielu osób pytało, jak mam się dzisiaj modlić? Jak mam przeżywać moją wiarę? Jak mam tę wiarę przekazywać moim bliskim? Zobaczmy, wracamy do fundamentalnych pytań. Ta sytuacja trudna, w której żyjemy, oczyszcza naszą fałszywą religijność, pozorną, udawaną, zwyczajową, kultyczną.
Jest jakimś wielkim zaproszeniem, i to wielu z nas już czuje, wejścia w głąb, w istotę, w spotkanie osobowe z Bogiem, który jest wydarzeniem, nie jest hasłem w encyklopedii, ale jest spotkaniem ze mną. Bóg z nami, ja jestem. Prawdziwi czciciele będą adorować Boga, wielbili Boga w duchu i prawdzie. Niech te słowa Jezusa i to, że ta godzina następuje w nas i ta pandemia, która jest dla wielu z nas bardzo trudna, szczególnie gdy ta choroba rzeczywiście jest wielkim utrapieniem, czy więc gorzej, jakimś doświadczeniem cierpienia i także śmierci. Niech będzie dla nas okazją do powrotu do źródeł, do wydarzenia. Odkryć moją wiarę jako wydarzenie, jako spotkanie z Bogiem, który jest pokorny, który jest miłością, który jest, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, prawdziwym doradcą, Bogiem mocnym, odwiecznym Ojcem, Księciem pokoju. Zapragnijmy adorować Go, wielbić Go w duchu i prawdzie. Amen. Wierzę w jednego Boga.